Na pewno atmosfera w ostatnich dniach czy dwóch tygodniach tygodni poprawiła się w drużynie, z tego względu, że wiadomo, że atmosferę zawsze budują wyniki, widać troszeczkę więcej entuzjazmu, polotu i nawet zaangażowania u zawodników, bo mówię, nie ma nic lepszego po prostu jak wyniki do budowy atmosfery i stęskniliśmy się za tymi zwycięstwami, długo na nie czekaliśmy i, no, i chcemy kontynuować tą, tą, tą passę zwycięską. Tym bardziej, że, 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 że dyspozycja, można powiedzieć, zawodników wskazuje na to, że, że są w niezłej dyspozycji i, i powinni sobie w tych najbliższych meczach dobrze radzić. No, w zasadzie wszyscy zawodnicy są do mojej dyspozycji. Oczywiście Adam Cieśliński dzisiaj dopiero pierwszy raz z grupą brał udział w zajęciach i tutaj będziemy zobaczyli, zobaczymy jeszcze, jak jutro na rozruchu się będzie po prostu prezentował, czy nic nie będzie odczuwał i tak dalej. Być może zostanie włączony do, do osiemnastki. A tak wszyscy zawodnicy są zdrowi i jest rywalizacja na kilku pozycjach, także naprawdę i zaangażowanie jest takie, jakie powinno być. I mówię, no optymistycznie można podchodzić po tym wszystkim do, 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 do tego spotkania z Pogonią Siedlce, aczkolwiek trzeba pamiętać, że to już nie jest ten sam zespół, który, który grał jesienią. Przyszedł nowy trener, przyszło czterech, czterech, sześciu przyszło, ale czterech w zasadzie wywalczyło sobie miejsce w podstawowym składzie i to jest na pewno zespół, który ma więcej jakości niż ten zespół, z którym zremisowaliśmy jeden jeden w Siedlcach. No ja myślę, że ja oglądałem oba spotkania i w, w obu zaprezentował się zespół po prostu dobrze. Ja bym powiedział nawet w Lubinie bardzo dobrze, bardzo konsekwentna gra w obronie, bardzo dobre interwencje Witana, który wprowadzał sporo spokoju w poczynania, umiejętne przytrzymywanie piłki daleko od własnej, od własnej bramki i w tym meczu, ten mecz, mówię, Chrobry, widać było, że chyba Chrobry troszeczkę presja mniej dotarła do zawodników, mieli troszeczkę więcej polotu, swobody, fantazji w grze i dlatego po prostu chyba wygrali. Ale jest to solidny zespół, solidny, zresztą jak wszystkie zespoły, naprawdę tutaj nie ma, nie ma wielkich różnic pomiędzy drużynami.
To znaczy zespołem jestem cały czas, no, mimo że, że nie grałem, to, to jestem cały czas zespołem. Cieszę się, że trener dał mi szansę z meczu z Suwałkami. Udało mi się strzelić bramkę. Uważam, że, że grało mi się przyzwoicie. Dostałem szansę w Bytowi, tak samo też udało mi się strzelić bramkę, więc, więc chciałbym, żeby ta passa była podtrzymana. Nie jesteśmy na straconej pozycji, wiadomo, że szanse jeszcze mamy i w każdym meczu gramy o, o zwycięstwo i zobaczymy, jak to na koniec ligi się ułoży, tak?
No tak, na pewno cieszymy się z tego, że zagraliśmy na zero z tyłu, ale najważniejsze są punkty. Myślę, że dla drużyny najważniejsze są trzy, punk- trzy punkty, no i I mamy nadzieję, że w sobotę wywalczymy trzy punkty.